Jest.
Ładny okonek?
No fajnie. Siemanko. W końcu nadszedł długo wyczekiwany przeze mnie moment. Moment idealny do łowienia okoni na tej wodzie. Także dzisiaj właśnie okoniom poświęcimy trochę czasu. Łowię na dużym i bardzo głębokim mazurskim jeziorze, na którym rybacy skutecznie tępią populację drapieżników, dlatego bardzo ciężko tu o jakąś większą rybę. Tutaj okoń trzydzieści centymetrów to jest naprawdę już fajny okaz, a takie okonie trzydzieści plus to naprawdę rzadkość. Ale mimo wszystko jest super frajda. Na tej wodzie sandacza można łowić dopiero od lipca i prawdopodobnie dlatego nie widać teraz rybackich sieci. Dlatego jeszcze do lipca jest świetny moment, żeby sobie połowić drapieżniki. Dlatego, że na otwartej wodzie rybacy jeszcze nie mogą stawiać sieci. Oczywiście przestawy rybackie na kanałach to jest norma, stoją tam prawie cały rok. Bo jak już zaczną stawiać sieci na otwartej wodzie, ta ryba zaraz będzie wyłowiona, spłoszona i tak dalej. Dlatego jeszcze mamy jakieś dwa tygodnie łowienia.
Tu właśnie czerwiec i początek lipca to idealna pora na żerowanie okonia. Naprawdę teraz to jest doskonały moment, dlatego staram się wykorzystać to maksymalnie. Później ryby bardziej rozproszą się po jeziorze i trudniej będzie je namierzyć. Jeśli chodzi o miejsce, mam kilka swoich bankowych takich miejscówek. Głównie są to podwodne górki, ale takie nie zarośnięte roślinnością, najlepiej piaszczyste albo takie kamieniste. Chodzi o to, żeby dno było jak najbardziej twarde. Dobrymi miejscami są również ostre spady, najlepiej kamieniste, tam też na samych krawędziach tych spadów lubią stać właśnie te fajne okonie i tam mam bardzo dobre efekty. O tej porze roku, kiedy te okonie żerują dosyć intensywnie, najlepiej sprawdza mi się agresywne prowadzenie przynęty, czyli dosyć ciężka główka, podwójne podbicie. Oczywiście są wyjątki od reguły, czasami sprawdza się lepiej wolne prowadzenie w toni albo leciutka główka na jakiejś jaskółeczce, ale przeważnie jednak jest to standardowe podwójne podbicie z dna. Wtedy te okonie biorą najlepiej. Jeśli chodzi o przynęty, najlepiej sprawdzają mi się w tym okresie duże gumy. Wiem, że wielu z Was pewnie łowi na nie szczupaki lub sandacze, a tutaj naprawdę biorą na nie całkiem fajne okonie. A ja staram łowić się bardziej selektywnie, dlatego taka przynęta dziesięć centymetrów, nawet dwanaście nie stanowi żadnego problemu dla okonia trzydzieści centymetrów. Oczywiście są takie momenty lub dni, kiedy te okonie biorą dużo słabiej. Wtedy sprawdza się jaskółeczka z leciutką główką, prowadzona gdzieś w toni albo po dnie. Naprawdę robi robotę. Bywa tak, że na przynętę dziesięć dwanaście centymetrów bierze okoń, który ma trzydzieści centymetrów, połyka ją w całości, a z pyska okonia jeszcze wystaje ogon niestrawiony uklei. Także naprawdę widać po tym, że one są bardzo aktywne w tym momencie. Dlatego nie ma co się oszczędzać z jakimiś małymi paproszkami. Oczywiście łowiąc taką metodą z podwójnego podbicia i stosując te takie dosyć duże przynęty, jeśli chodzi o okonia, to trzeba liczyć się z tym, że będą jakieś przyłowy. Często jest to szczupak, sandacz bardzo rzadko, dlatego że na tym jeziorze sandacza prawie nie ma. Ale można spodziewać się szczupaka. Ja mimo tego nie stosuję żadnych stalek, żadnych przyponów stalowych. Zwykły fluorokarbon o grubości zero przecinek dwadzieścia. No trudno, jak już szczupak weźmie, no to nie mamy wpływu na to, czy weźmie delikatnie, czy połknie tą przynętę mocno, ale przeważnie jest zacięty w samą wargę, także nie ma problemu.
No dobrze, ja się z wami żegnam i lecę dalej w poszukiwaniu okoni, dlatego że mam już mało czasu. Chcę go wykorzystać maksymalnie, tak jak już mówiłem. Do zobaczenia w następnym filmie i połamania nad wodą.